Jechałem dzisiaj do Ostrołęki z przekonaniem, że będziemy musieli się zmierzyć z sytuacją bardzo trudną, ponieważ istniało realne zagrożenie, że w trakcie toczącego się dzisiaj postępowania kontrolnego, tak mnie przynajmniej inspektował, informował pan inspektor wojewódzki Jaromir Grabowski, Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego będzie zmuszony do podjęcia bardzo trudnej decyzji, której chyba nikt nie chciałby, o całkowitym zamknięciu mostu na drodze krajowej sześćdziesiąt jeden dla ruchu. Tak wyglądało do dzisiaj rana jeszcze w trakcie postępowania kontrolnego. Na szczęście, choć szkoda, że tak późno, zarządca drogi, czyli prezydent miasta, dostarczył panu inspektorowi dodatkową ekspertyzę, którą zobowiązał się dostarczyć jeszcze dwudziestego piątego kwietnia. Do dzisiaj ona nie wpłynęła, wpłynęła dopiero dzisiaj, w ostatnim dniu postępowania kontrolnego, dodatkową ekspertyzę, no, która, która nie tyle rozwiewa wszelkie wątpliwości, no ale nakazuje, jak powiedział mi pan inspektor Grabowski przed chwilą, z tą decyzją o ewentualnym zamknięciu mostu wstrzymać się.
Ja rzeczywiście jechałem tutaj z pełnym przekonaniem, że jest wysoce prawdopodobne wyłączenie z użytkowania tego mostu i tylko dlatego, że takie przekonanie miałem, informowałem pana wojewodę o takim, takim zagrożeniu, ponieważ w oparciu o sygnały dotyczące stanu technicznego tego mostu poprosiliśmy zarządcę o wszelkie dokumenty związane z jego eksploatacją i wszystkie dokumenty, poczynając od lat dziewięćdziesiątych, wskazywały na, na problemy ze stanem technicznym tego mostu. Kolejne przeglądy roczne, przeglądy pię-, pięcioletnie wskazywały na pogarszający się stan techniczny, na powstawanie rys, na zużycie łożysk i na bezpośrednie zagrożenie awarią lub wręcz katastrofą budowlaną. Więc my uzbrojeni w taką wiedzę jechaliśmy dzisiaj po to, żeby potwierdzić w terenie to, co wynika z dokumentów, a jeśli będzie taka konieczność, to rzeczywiście zakazać użytkowania obiektu, bo tylko takie możliwości mamy. E, nie mamy możliwości ograniczenia ruchu, na przykład jak ono jest budowlany, bo tylko to uznajemy, że obiekt budowlany nadaje się do użytkowania albo nie. Ale dzisiaj zarządca przedłożył nam nową, nowe opracowanie, datowane na maj dwa tysiące piętnastego roku, z którego wynika, że most może być bezpiecznie użytkowany w tej chwili. Nie ma konieczności ograniczenia ruchu pojazdów.
Autor tej oceny oczywiście dysponuje taką wiedzą jak jego poprzednicy. To znaczy te same obserwacje, te same fotografie, te same wyniki monitoringu, natomiast wnioski wysnuł z tego odmienne. Podważał, zresztą przyjęliśmy takie oświadczenie do protokołu, że podważa ustalenia poprzednich autor, autorów ocen i jego zdaniem ten obiekt może być bezpiecznie użytkowany. Oczywiście wskazuje na to, że zużycie techniczne mostu rzeczywiście jest i choćby zużyte przeguby, natomiast no, znaczy jako uprawniony niejako kładzie głowę, że co najmniej rok, rok można po tym moście bezpiecznie jeździć, chociaż przygotować się trzeba do jego remontu lub, lub w ogóle wymiany. Było to dla nas dużym zaskoczeniem, taka, takie odmienne stanowisko eksperta, w związku z tym postanowiliśmy, że ten materiał dowodowy nie pozwala nam na jednoznaczne stwierdzenie, stwierdzenie, że most nie nadaje się do użytkowania i już dzisiaj jego wyłączenie, bo to jest decyzja, która powoduje olbrzymie skutki dla mieszkańców przede wszystkim. Ale pokusimy się o zamówienie niezależnej opinii w Instytucie Dróg i Mostów i na podstawie wyników tych ekspertyz niewykluczone, że, że będą dalsze kroki bolesne dla, dla ruchu drogowego w tej okolicy.
Bardzo poważnie traktuję kwestię bezpieczeństwa mieszkańców, bezpieczeństwa użytkowników dróg. I jeżeli jakiekolwiek zagrożenie katastrofą budowlaną rzeczywiście istnieje, to moją rolą jest wspierać Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego w zapobieżeniu takiemu zagrożeniu. Zapobiec temu można tylko w dwojaki sposób. Na krótką metę, zamykając ruch bądź ograniczając ruch na tym moście dla określonych rodzajów tonażu. Inspektor wojewódzki ma jedną wyłącznie kompetencję. Może całkowicie zabronić ruchu. Zarządca drogi ma kompetencję bardziej zniuansowaną. Może w zależności od oceny zmienić organizację ruchu, ograniczyć ruch, ograniczyć natężenie ruchu do określonych pór doby. Może ograniczyć ruch dla określonego tonażu. Mamy do czynienia, jak rozumiem pana inspektora, ze sprzecznymi opiniami dostarczonymi przez zarządcę drogi. Zarówno ekspertyzy i przeglądy okresowe wykonywane w okresach poprzednich co roku jak i ta dzisiejsza ekspertyza zostały dostarczone przez zarządcę drogi, czyli prezydenta miasta Ostrołęki. One są sprzeczne. Te wcześniejsze, które otrzymał wojewódzki inspektor dopiero w trakcie postępowania kontrolnego, to też trzeba podkreślić. Tutaj miasto nie dopełniło, a właściwie wykonawcy tych ekspertyz nie dopełnili obowiązku przekazywania ich do wiadomości inspektora wojewódzkiego. Także dopiero w trakcie postępowania kontrolnego inspektor wojewódzki otrzymał te wcześniejsze ekspertyzy. Z tych wcześniejszych wynika, że most powinien być dziś zamknięty. Z tej dzisiejszej wynika, że most może być użytkowany. E, może w związku z tym nie należy używać sformułowania o bezpośrednim zagrożeniu katastrofą budowlaną, ale zagrożenia takiego do końca nie da się wykluczyć. Stąd kilkumiesięczna ekspertyza Instytutu Dróg i Mostów, mam nadzieję, najbardziej renomowanej instytucji w Polsce, pozwoli albo rozwiać te obawy, no albo niestety te obawy się potwierdzą i wówczas trzeba będzie ten problem rozwiązać poprzez co najmniej znaczące, drastyczne ograniczenie ruchu, jeżeli nie zamknięcie mostu. A takim docelowym rozwiązaniem jest przebudowa tego mostu. Przebudowa tego mostu, o której konieczności wiadomo od dawna. Ja chcę też wyjaśnić jeszcze jeden powód mojej osobistej obecności dzisiaj. Otóż mam, mam wrażenie od dłuższego czasu, że zarządca tej drogi i zarządca tego mostu, którym jest prezydent miasta Ostrołęki, próbuje przerzucić odpowiedzialność za stan techniczny tego mostu i brak remontu na administrację rządową. W związku z tym chciałbym wszystkim Państwu bardzo jednoznacznie powiedzieć. Zarządcą mostu i drogi krajowej numer sześćdziesiąt jeden, podobnie zresztą drogi krajowej pięćdziesiąt trzy, bo to są dwie drogi krajowe, które są w obrębie granic administracyjnych miasta Ostrołęki. Jest prezydent miasta Ostrołęki, który jest, ponieważ Ostrołęka jest miastem na prawach powiatu. Wszystkie miasta na prawach powiatu odpowiadają za utrzymanie infrastruktury, całej infrastruktury drogowej na swoim terenie, łącznie z drogami wojewódzkimi i krajowymi, z wyjątkiem dróg ekspresowych i autostrad. Droga krajowa sześćdziesiąt jeden nie jest ani autostradą, ani drogą ekspresową. W granicach administracyjnych miasta prezydent jest odpowiedzialny za utrzymanie tej drogi, za wszystkie niezbędne prace modernizacyjne. I nie jest to zadanie rządowe. Jest to zadanie własne samorządu. Inaczej mówiąc, powinno być finansowane z dochodów własnych miasta Ostrołęki.
Prezydent miasta Ostrołęki przy różnych okazjach mówi, no tak, ale dochody miasta Ostrołęki nie pozwalają na tak wielką inwestycję. Od dwa tysiące jedenastego roku konsekwentnie przy różnych okazjach wskazuję panu prezydentowi Kotowskiemu źródło dofinansowania tej inwestycji. Jest to rezerwa, Krajowa Rezerwa Subwencji Ogólnej, środki finansowe, które leżą w gestii ministra infrastruktury, które są przeznaczone właśnie na dofinansowanie tego typu inwestycji realizowanych przez samorządy. Z tej Krajowej Rezerwy Subwencji Ogólnej łącznie dotąd zrealizowano około dwieście osiemdziesiąt obiektów mostowych i inżynieryjnych na drogach krajowych, które zostały przekazane w zarząd miastom na prawach powiatu. powiatu. Biorąc pod uwagę, że tych miast jest w Polsce trzydzieści kilka, z tego wynika, że przeciętne miasto na prawach powiatu już kilkakrotnie skorzystało z tej Krajowej Rezerwy Subwencji Ogólnej. Ostrołęka ani razu. Co więcej, w dwa tysiące czwartym roku, dwa tysiące czwartym roku finansowanie zadań związanych z utrzymaniem dróg krajowych na terenie miast na prawach powiatu e, przeszło do finansowania z dochodów własnych samorządów. Wcześniej wszystkie te inwestycje i utrzymanie dróg krajowych wykonywanych przez miasta na prawach powiatu było finansowane z Krajowego Funduszu Drogowego, który był w gestii rządu. I samorządy występowały o środki z Krajowego Funduszu Drogowego i otrzymywały co roku środki na ten cel. W dwa tysiące czwartym roku nastąpiła na wniosek samorządów reforma. Samorządy podnosiły, że nie chcą być uzależnione od zmiennej sytuacji budżetu państwa i sytuacji Krajowego Funduszu Drogowego. Chcą mieć stałe źródło dochodów na ten temat. W związku z tym w dwa tysiące czwartym roku dokonano zmiany ustawy o Krajowym Funduszu Drogowym. Wykreślono z tego funduszu finansowanie samorządów na prawach powiatów, jeżeli na cele utrzymania dróg krajowych, a powiększono subwencję ogólną, czyli udział w dochodach z podatków od osób fizycznych i prawnych samorządów w miastach na prawach powiatu, którego to powiększenie Ma zapewnić samorządowi Ostrołęki środki na utrzymanie tej drogi. Samorząd miasta Ostrołęki na utrzymanie dróg krajowych na swoim terenie otrzymał zwiększenie subwencji ogólnej, począwszy od roku dwa tysiące czwartego i w kolejnych latach, od dwa tysiące czwartego do dzisiaj są to kwoty zaczynające się od miliona pięćset czterdzieści jeden tysięcy w dwa tysiące czwartym do pięciu milionów czterysta tysięcy w ubiegłym roku. Łącznie w związku z tym dochody samorządu miasta Ostrołęka na utrzymanie tych dwóch kraj-, ze względu na utrzymanie tych dwóch dróg krajowych na swoim terenie, łączne dochody dodatkowe w ramach tak zwanej części równoważącej subwencji ogólnej wyniosły od dwa tysiące czwartego roku czterdzieści trzy miliony osiemset czterdzieści pięć tysięcy złotych. Nie są małe. Nie są małe. Szacuje się, że koszt remontu tego mostu nie powinien przekroczyć czterdziestu milionów złotych. Pytanie, czy rzeczywiście te czterdzieści trzy miliony złotych były wykorzystywane przez miasto Ostrołęka na utrzymanie dróg krajowych? To nie są pieniądze znaczone. znaczone. To są powiększone o tę kwotę dochody własne samorządu miasta Ostrołęki. Powiększono tę kwotę ze względu na ten obowiązek finansowania dróg krajowych na swoim terenie. Ale oczywiście miasto Ostrołęka ma prawo wydać te pieniądze także na inne cele, bo jest samorządem. Rząd nie może narzucać ani nakazać określonego sposobu wydawania środków własnych. Ale ja chcę tylko powiedzieć, że zarzut, który, z którym się często spotykam, ostatni raz w marcu podczas debaty na temat bezpieczeństwa, że rząd nie daje miastu Ostrołęka wystarczających środków na finansowanie dróg krajowych na swoim terenie, uważam za nietrafny. Kwota czterdziestu czterech prawie milionów złotych przekazana w ciągu ostatnich dziesięciu lat, bo to jest za dziesięć lat, to jest kwota, myślę, znacznie większa niż to, co realnie na te drogi miasto Ostrołęka wydała. Inaczej mówiąc, ta kwota pozwala miastu Ostrołęka realizować zapewne inne cele.